Stacja numer 2 to jest poprzeczna bądź boczna stabilizacja. Między stopy piłka. Powoli. Hop. Dół, góra. Dół, góra. Dół, góra. Biodra wyżej. To wbrew pozorom nie jest takie proste. Nogi wyprostowane, jestem, pamiętacie, tą sylwetę cały czas jadę. Parę centymetrów, biodro w dół, krótki zakres ruchu. Biodro w dół, biodro w górę. Wielkim błędem jest to złamanie w biodrach. Tu, pion, pion. O takie coś.